Witajcie, widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. Ogólnie sobie tutaj do moich felg przyczepiam śrubki, ale to już wszystko. Ogólnie słuchajcie, jest godzina... Czekajcie, sprawdzę na zegarku. O kurde, 23. No, poszedłby już spać. O, co?
Sąsiad, sąsiad! Sorry, że o takiej godzinie, bo ty miałeś iść spać już iść, co nie?
No. No.
Bo teraz właśnie usłyszałem, że są nowe, ten, na sprzedaż traktory za darmo.
Dobra, to wsiadaj do mojego samochodu.
I musimy już dzisiaj jechać, bo jutro ich już nie będzie.
Nie? No to można podjechać.
No. To wiesz, gdzie tam jechać, co nie?
No to czekaj, to za chwilę na nawigacji.
Tu na prawo. Tu na prawo, tu na prawo. Musisz.
Dobra, to na nawigacji mam to. Dobra. I jazda. Jaj. Ale dobra, przynajmniej masz jakieś fajne maszynki. Tylko chłopie, to gospodarstwo jest jakoś zarośnięte czy coś?
No nie wiem, czy jest zarośnięte, ale ten. Słyszałem, że dopiero teraz otworzyli.
A, że można sobie pozabierać.
No. Tak. No i wiesz dlaczego, no tak szybko do ciebie przyleciałem,
Ty. O kurde! Kierownica mi trochę skręciła.
bo jutro tych już nie będzie.
Ale dobra. No to pewnie, bo pewnie jak już ogłosili,
Wiesz. No tu na lewo chyba będzie, czy na prawo?
to chyba na lewo mi tak nawigacja.
Nie, nie, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu.
Nie tu? To czekaj, to posionym tutaj wyjedziemy. Kurde, teraz nowy lakier.
Słoneczkę.
Kurde, sobie dałem, o. Aż posionym już jechałem.
Tu na prawo, tu na prawo będzie.
Tu? Gdzieś na prawo?
Tu gdzieś na prawo gdzieś.
Mhm, dobra.
Tu na prawo będzie. To jest ta brama.
Tu.
I sprawdzę.
Czekaj. Czekajcie, my sobie, słuchajcie, tutaj zjedziemy na pobocze i sobie popatrzymy na telefona. To za chwilę się widzimy. Dobra, ogólnie, słuchajcie, my już dojechaliśmy. Ale to na pewno tu?
Tak.
O kurde, tu są krzaki.
To jest. Ty, to jest zarośnięte.
Dobra, czekaj.
Dobra, to już wysiądę.
Trochę lakier se... O kurde, trochę se lakierem.
Ale przy.
Trochę se lakier obzunę, ale dobra. Kurde, ma widoczne.
No jedź, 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 na lewo, na lewo, na lewo.
Dobra, dobra, tutaj gdzieś stanę.
Tu. Tu jest, tu są chyba. O kurde!
Co? O kurde.
Chodź tu zobacz.
O, sąsiad! Ty, to ty se weźmiesz tą 9, 9 dwójkę. W sensie tą 902. Weź se ją. Dobra, odpala.
Ło, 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 ło.
O, 385!
Co bierzesz? Po jaki traktorek, po jaki traktorek?
Pokaczej. <laughs> Ej, czekaj, zostaw, ja sobie spróbuję go jakoś odpalić.
Sobie to wezmę.
Ty, hopę.
Jak się powiedziałem?
Da się tu jakieś światło odpalić, czy coś? Ej, tu są jeszcze brony!
To no latarka.
Ej, tu są brony jeszcze.
No, ja chyba sobie wezmę.
Dobra, ale tu... Ej, bo tutaj coś jeszcze jest. O kurde, no! O, dobra. Ej, prasa! To ja sobie wezmę.
Ej, ej, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, szybko, chodź.
Bo ja... Gdzie?
Chodź tu, patrz, co tu jest.
Gdzie? Nie widzę.
Znowu, to samo tu jest. To.
Ale gdzie?
Brony, brona. Jest nadal. Jeszcze.
O, kolejna brona. Ty, to mamy dwie brony takie duże.
A co sobie zabierzesz?
A ten <laughs> mini traktorek to co? Na spółę?
Ty prasa!
No właśnie ja sobie tą prasę zabiorę. Da się... Czekaj, bo ja tu... Okej, drzwi... Okej.
Tu nic nie ma.
Łocie ciu. Wyjeżdża jakoś.
Czekaj. Już, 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 czekaj.
O kurde. Ej, bo to jest tak pozarastane.
Sobie prasę mu. Znaczy nie prasę. A ty bierzesz tą prasę, czy nie?
No ja tą biorę, tylko czekaj, bo to jest tak pozarastane. Że ja nie wiem, czy ja się tu jakoś przedrę. Próbuję się jakoś przedrzeć. Ej, sąsiad.
No.
Bo jest jeden problem, bo nie wiadomo ile tu jest paliwa. Czekaj, ja se na pasażera se wsiądę.
U mnie jest full, u mnie jest full.
U ciebie jest full, dobra, ja nie wiem u mnie jak. Ej, jako nas pasażer to też się w kozacko siedzi nawet. Mówię ci. Okej. No to po samochód to jeszcze za chwilę możemy wrócić jeszcze. I sąsiad?
Co tam?
Bo jest jeden problem. Tu są te chaszcze, nie? Ej, a tył gospodarstwa? To ja sobie go zgaszę.
Okej, to ja sprawdzę, ja sprawdzę, ja sprawdzę.
No tam na tyłach gospodarstwa. Można jeszcze tam zobaczyć, co tam jeszcze jest. O kurde, rzymsa. Widzę, że tu są też pootwierane okna, ale to... No na tyłach gospodarstwa to też pozarastane, kurde.
Nie.
To normalnie to jest tak wszystko pozarastane. Dobra, ja wsiadam do ciągnika. O kurde, żem prawie przy...
To co, robimy cięcie, jak będziemy u nas na gospie?
No, no. W sensie, no jak już...
No to dobra.
Jadę. Te krzoki są najgorsze. Ale idzie przejechać, idzie przejechać. Sąsiad!
No.
To ma taki uciąg. Te Ursusy mają uciąg jak nie wiem. Dobra. Teraz tu. Czekajcie, bo teraz straciłem orient w terenie. Zapomniałem, w którym to się jechało na nasz... Dobra. Dobra, ogólnie słuchajcie, ja już wyjeżdżam sobie pod górkę, a sąsiad jeszcze coś tam ładuje se, nie? Sąsiad.
No, ja już jadę.
Dobra. Ja sobie patrzę ogólnie, czy prasa się czasem nie odbija, bo tam jest rdza. Jak nie wiem. Ale ładne to wszystko jest. Nie wiem, czy sobie niego tura nie będę zakładał. Jak coś, to tam pod górę, prosto, cały czas. I tam później będzie taki zjazd. Się tak prosto cały czas jedź a później będzie takie skręty drogi będą i będzie taka i taki w dół będzie tam zjazd.
Ja wiem, ja wiem, gdzie jest nasze gospę.
No. No tam widzę auta też jeżdżą.
No.
Może jeszcze dojadę <laughs> jakoś tym ciągnikiem. Jak mi nie zgaśnie. Ale może też mało pali. O, 50 na godzinę. Ale nawet nie wiem, ile ja jadę na godzinę, sąsiad. Kurde, czasami przerywa to CV, ale to nie wiadomo dlaczego.
No, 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 no.
No, chopie, każą mi 50 na godzinę jechać. A dobra, to ja sobie tam od boku gospodarstwa podjadę. O, tutaj moim... Sobie słuchajcie, ogólnie byliśmy z sąsiadem w lesie. I sobie tutaj takie brzozy sobie tutaj podawałem i... No rano tam ogólnie, słuchajcie... No. Dobra, słuchajcie. Ogólnie to my robimy cięcie i za chwilę się z wami widzimy. Dobra, słuchajcie, my już z sąsiadem ogólnie jesteśmy. W nocy to lało, a teraz to kurde są chmury, jak nie wiem. I jeszcze tak szumi. Czasami są takie te, ale ogólnie No, burza idzie chyba, bo brzmi jak nie wiem. A ja miałem jeszcze dzisiaj, kurde, w planach, żeby wziąć i jechać na... jeszcze skosić. No ale to już raczej albo w kolejnych odcinkach jakoś zrobimy. Jeszcze żniwa. I jeszcze jest, ja, tak jak, jako tako. No ale to dzisiaj to sobie mogę pługiem. A i sąsiad,
Co tam?
bo bym mógł użyć już te brony, co tam były na tym gospodarstwie, nie?
No, co tam?
I bym mógł. A w sumie to byśmy mogli wziąć rotacyjną. O kurde. Ja pierdziu. Okej. To mogę sobie jeszcze otworzyć. Kurde. Dobra. Byle, żeby mi się 60 nie zakopała, bo jeszcze sąsiad dzisiaj na usługi jadę.
Serio?
No. Dzisiaj to.
Ty masz tę moją prasę?
Jaką twoją, jak ja mam swoją?
No ja miałem tu swoją.
A to nie wiem. No to może się gdzieś mogło. <clears throat> No chyba, że sobie ją ktoś wziął. Od ciebie pożyczył. Dobra, nie wiem. I chłopie, bo jest problem teraz.
No, co tam?
Bo ja nie wiem, gdzie mam sąsiad dać ciągnik. Ten nowy. Bo tu mi się kurde nie zmieści. Ale to gdzieś tu go może gdzieś dam.
Tu masz krów. Krów.
No krowy. Nie wiem, czy go po prostu do ciebie sąsiad nie zawiozę. I po prostu nie będzie chwilę stał. A ja go później przyjadę sobie i będę go remontował, bo tak czy siak to...
Tutaj nic sobie nie dasz? Tu.
Gdzie?
Chodź, tutaj chodź, na początek tego gospodarstwa. Tu.
Na twoje... Ty, kto mi krowy otwarł?
Generalnie nie dasz?
Ktoś mi krowy, kurde, otwarł.
Tu możesz sobie dać.
No, a zmieści mi się?
No, można, no zawsze można spróbować.
Nie, dobra, ja nie będę próbował.
No dawaj.
Ja, bo tu ogólnie mam też na samochód. To bardziej tutaj byśmy mogli jakąś wiatkę razem zrobić. Jakąś taką malutką.
A po co ty co? Ej, no chyba, że wyciągnę sobie teraz 60, a 60 sobie gdzieś indziej dam, bo ona jest mniejsza. To weź tutaj cofej.
Gdzie?
O tu, tutaj do kurnika. Tylko żeby mi te jędze zarazy tu nie powchodziły. Kurde, paszowan! O kurde!
Ej!
Nie, bo ja też na kury uważam. Ale tutaj będę musiał stąd wszystko tam powywalać. Weź jakoś tam wcofaj. Na przykład 60 to tutaj można dać, albo tam, ale to tam można dać do tego. Zależy to. O tutaj, tam, o. Ale ładna jest to.
To na tyły?
Nie, tutaj, o, tu.
Tu?
Tutaj ją możesz dać, jakoś tam upchnąć, a ja wezmę jeszcze tą prasę.
Dobra, czekaj.
No daj, ja se nakręcę.
Kurde. Nie, czekaj. Drzwi.
Dobra, to jest tam na... Ogólnie, słuchajcie, te wszystkie kostki stąd wziąłem i krowom dałem, bo żeby je nakarmić trochę, ale to za chwilę pojedziemy też może wykosić. Dobra, to czekaj, czekaj, czekaj. Ja sobie go póki co mogę wyciągnąć w zasadzie.
No masz, tu wjechałeś sobie, wow.
O kurwo.
Tu łopona mnie, no i kupa, masz.
Chłopie, ja nie wiem, czy ja sobie tutaj na ośce nie będę chyba zakładał sobie, będę ten, żebym miał napęd na 4. To czym mocniejszy ciągnik, tym. A ta twoja 902. No kurde, no i powłaziły mi. Paszą won! Już! Już paszą! Już paszą mi kura! Już! No ta ja papier. Nie ma wy koleżanki. Kurde, będą mi tu włazić. Nie. Nie ma. Koleżaneczki, nie wchodzimy. No gdzie ty idziesz, ty kurde, no jak ja nienawidzę tych. Co tutaj sąsiad? O kurde, ale zimno się trochę zrobiło. Sąsiad!
Co tam?
Bo tutaj, bo tu coś się tak zimno zrobiło. Jak nie wiem, kurde.
Nie, no, ciepło.
Uff. Burza i chyba idzie. A to nie wiem. Dobra, słuchajcie, ja wezmę sobie ten ciągniczek. Czekajcie, muszę go pasmówką. O kurde, oby mi wciągł rękę. Słuchajcie, ja muszę go tutaj pasem tak nakręcić, żeby to pojechało. A po drugie tutaj też trzeba uważać, tak, żeby sobie tu nóg nie połamać. Bo jak jadą nogi, <clears throat> to wtedy tylko pisk, wrzask i papa. Ale to pasem jak pasem. Dobra, jedziemy tym nowym cackiem. O kurde, no te sarny jak one mnie wkurzają. Ale jedziemy nowym cackiem do sąsiada. Cacunio moje nowe. I nowym cackiem do sąsiada. No, ptaszki ładnie śpiewają. A, bo się pogodzi. Sąsiad!
Co to?
Pogoda się robi. O kurde.
Co?
Pogoda się robi.
Nie sądzę.
Dawaj, wsiadasz.
Gdzie jedziemy? Tu paliwa nie masz prawie.
No bo w tym malutki traktorek. Jedziemy na moje jedno pole. To trochę ci posionym pojadę, ale to <clears throat> mniejsza. O kurde! <laughs> Łopanie! Jakoś przyjadę. Kurde, drzewo. W tym trochę paliwa to już ledwo. Ale sąsiad!
No.
Tym traktorkiem to sobie normalnie ręce można urwać.
No.
Wiesz dlaczego?
Czemu?
No bo chłopie, ja patrzę, takie chciałem se odpalić go, czyli muszę se zakręcić tym pasem, nie?
No, to.
No to właśnie, ale jak nim zakręcę, to on się odpalał w sekundę. Czekaj, ja sobie go wezmę. I jedziemy na moją łameczkę. Tam. No tu ogólnie, o kurde.
Je.
No bo to ma taki dziwny, kurde, skręt. No nie zakręci tak jak ciągnik, tylko. No i co, fajna przejażdżka?
Może.
<laughs> Bardzo możliwe.
O, tutaj burza idzie. Czekaj, bo to gdzie ja źle pojechałem? Tam! Dobra, komuś trochę.
Ja.
Bo tam mam, słuchajcie, pole. Tak, sąsiad?
Jo.
No i git. Ogólnie dzisiaj, słuchajcie, sobie zrobimy taki 25-26 minutowy odcinek. No kurde, że też... Nie wiem, dobra. Też ja nie wiem, jak ta wioska tu kurde idzie. <laughs> Ja tu dopiero jestem tydzień. To. Kurdarzem se. Tam mam kurde pole, to co ja? <clears throat> Ale przynajmniej będzie fajna przejażdżka, nie?
Mhm.
W zasadzie to mógłbym tam pod parafię podjechać i tam pod te dzieci tam, co są przy tym kościele tym zakonnym. To się nie kościele, tylko tym przedszkolu zakonnym. To bym mógł tą maszyną trochę ich poprzewozić. A w zasadzie to ja sobie ogólnie będę chyba wóz kupował. A tutaj jest to moje ładne pole. Dobra, dawaj, wysiadaj, sąsiad. No i gites. Patrz, to jest to pole. Trawka. Czy robimy sianokosy, czy po prostu to wykoszę i... Ja to chyba sobie wykoszę i po prostu wezmę i tutaj będziemy ładować.
Siano poszedł.
W zasadzie tutaj już tak troszkę trawka urosła, ale to... Sąsiad, bo mi zgasł ten traktorek. Kurde, pas jest jeszcze taki rozruszony. Dobra, próbujemy nim zakręcić.
To co, idziemy? Idziesz kosić trawkę?
No. O kurde, no!
Pomóc ci?
Czekaj, bo mi spodnie trochę... Ja cię kręcę, spodnie mi zarysowało. W sensie, no ja teraz nie jadę kosić, tylko będę orał. No i dobra, zgaszone. A gasić to jak gasi, to po prostu tam klikam w taki guzik. Kurde, to ja go nie przeniosę. Dobra, po prostu 60 go wezmę.
Ogólnie mogę wam widzowie sprzedać te brony. <laughs> Bo jak już mam te większe, to takie 5-10 tysięcy można go sprzedać. Ogólnie pług wyczyszczony, odmalowany. Tak jak i brony. Takie 5-10 tysięcy mówię właśnie. Dobra, to sąsiad co, jedziesz do mnie?
Na co?
No, orkę robić.
No mogę.
No to weź sobie tam podepnij pług.
No mam.
Dobra, słuchajcie, ogólnie sąsiad powiedział, że ma jeszcze jeden taki sam pług, jak o taki pług. Także sobie od niego odkupiłem. A tamten pług to wywalam, bo ogólnie ja się już będę chyba przerzucał z sąsiadem na te większe maszyny. Nie, sąsiad?
No.
To teraz mamy takie obrotówki. Weź sobie kliknij teraz Y. Zawrócisz go wtedy. Ale weź go podnieś, kurde! Aż mi bolą oczy pieką. I teraz Y. O kurde. Dobra, jedź, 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 jedź.
V, a nie Y, nie myl mi.
O, a chcesz go obrócić se? Aha, bo ty jeszcze teraz nie obracasz go, dobra.
Nie.
A, B.
Czemu w ogóle jest tak?
B, sorry. Sorry, B trzeba kliknąć po prostu. Ja się zastanawiam, co te pługi obrotówki robią. Jak przecież to i to, to samo. Przecież czy z obrotem, czy bez, to prawie to samo. Czekaj, ja sobie muszę tam nakręcić. O, i teraz. Kurde, ja sobie muszę chyba koguta zamontować. Ja mam coś, ja mam w ogóle koguta? No właśnie, ja nie mam koguta. Ty masz koguta.
No, dużo mam kogutów.
<laughs> Ale nie, masz na ciągniku koguta.
A.
Odpal se go.
Zaraz.
Bo wtedy to jest znak oporowo. Oporowo. Dobra, słuchajcie, my sobie tutaj z sąsiadem dokończymy tą orkę. My się z wami żegnamy. Mam nadzieję, że spodobał wam się odcinek. My się z wami żegnamy. I do następnego. O kurde, sąsiad. Cześć.